Cześć wszystkim na moim kanale. Dzisiaj film odnośnie nawożenia drzewek. Jeżeli macie młode drzewka, to tak mniej więcej jednoroczne, dwuletnie, to tak mniej więcej stosujcie nawóz od trzydziestu do sześćdziesięciu gram. Jeżeli macie starsze drzewka, no to tak mniej więcej od dwustu gram do trzystu i powyżej, no to trzysta do pięciuset gram nawozu. Tutaj stosuję nawóz właśnie YaraMila. Dobrze on się sprawdza, jeżeli chodzi o nawożenie drzewek. Tutaj termin nawożenia, no to zazwyczaj jest to przed rozpoczęciem wegetacji, marzec, kwiecień oraz później też yy, późne lato, że tak powiem, lipiec, yy, sierpień też stosuję nawożenie. Starajcie się rozsypać nawóz sobie tak mniej więcej trzydzieści centymetrów od pnia. Ja miałam dość zachwaszczone, że tak powiem, dookoła drzewek, więc dość blisko musiałam ten nawóz rozsypać, ale to nic im się nie stanie. Taki nawóz możecie wymieszać sobie z podłożem dookoła drzewek, jeżeli macie taką możliwość, a jak nie, to możecie podlać, tak jak ja to zrobiłam, ale też możecie sobie w, później na przykład dosypać na górę ziemi, żeby przykryć ten nawóz, żeby on się dobrze Wam rozpuścił. Myślę, że to wszystko w tym filmiku i do usłyszenia wkrótce.